Witam serdecznie widzowie w tym poważnym filmie tej listy postaci z Świnki Peppy, poważny serial. Dobra, tutaj mamy nie znam, czyli tak od razu to chyba byłoby. Tutaj tego nie kojarzę. Tego, no kojarzę z gry. Nie kojarzę. Nie kojarzę. To chyba ich cotula. To kojarzę, dobra, dobra. Tego nie kojarzę. Tego jednak też nie. Nie wiem, czy to z gry, czy... No chyba z gry. Tej z nowej gry yy, najlepszej. Dobra. E, zacznijmy od... Żeby tak los wybrał świnki Peppy. Bogini. Tata świnka. Ponte... Trochę potężna postać, ale tak... Mm. E, według mnie świnka, mama świnka jest potężną postacią, ale nie tak jak świnka Pepe. George to George. E, dziadkowie świnki Peppy to półbogowie. Tej nie znam też jednak. Pani doktor to normalna postać. Ten y, chłop sprzedawał, czyli był inteligentną postacią, czyli no nie za bardzo potężną, nie tak potężna jak jego ojciec. Ciocia normalna jest. Przyjaciółka świnki Peppy jest bogini. Potężna postać, tak samo jak córka, pani Króliki i królik. Wilk, e, to normalna postać. Pan doktor jest bogiem. Ten to w ogóle tutaj, ten jest półbogiem. Tak samo pan Byczek i pani Margazel. Mały słoń tutaj, trochę potężna broń, tutaj nie kojarzę. Powiedziałbym, że dałbym aż do bogów. Słonica tu, kuzynka świnki Peppy tu, mały tu, ten tu, nie dobra, przepraszam, ten tu, ten, ta tutaj, a ta tutaj. Ym, napiszcie w komentarzu swoją opinię co do tej, tej listy. Chciałbym też powiedzieć, że to tylko moja opinia i wasza tej lista może być inna. Do zobaczenia w kolejnym poważnym odcinku i bajo jajo jajo jajo.